Pani dziekan, spotykamy się, by porozmawiać o planach i działaniach podejmowanych na Wydziale Nauk o Zdrowiu. Dużo się dzieje na całej uczelni, ale dziś skoncentrujemy się na tym, co Pani zdaniem najważniejszego czeka wydział kierowany przez Panią w najbliższym czasie.
Tak. Muszę przyznać, że zmiany, które dzieją się na całej uczelni, nie omijają również WNOZ-u. Są one absolutnie konsekwencją tego, co zaproponował rektor i władze rektorskie, natomiast są absolutnie logicznym ciągiem zdarzeń, które będą dotyczyły całej uczelni. Powodem do wprowadzenia poszczególnych etapów tych zmian są oczywiście kontrole zewnętrzne, które przekazywał, informacje o tych kontrolach przekazywał wielokrotnie rektor i gdyby one stały się podstawą do tego, żeby wdrażać je zarówno w uczelni, jak i oczywiście na poszczególnych wydziałach.
W tym na Wydziale Nauk o Zdrowiu. Może rozbierzmy to teraz na części pierwsze i zacznijmy od dydaktyki.
Dobrze. Patrząc długoterminowo, dla mnie przede wszystkim bardzo istotnymi celami, które chciałabym zrealizować, to zdecydowanie podniesienie jakości kształcenia. Tutaj stawiamy sobie za cel przede wszystkim usystematyzowanie dostępu naszych studentów do bazy klinicznej. Zarówno dydaktyka przedkliniczna, jak i dydaktyka kliniczna wymaga istotnych zmian. Zmiany te oczywiście będą się układały w czasie, natomiast to usystematyzowanie dostępu do bazy klinicznej Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w mojej opinii jest priorytetowe.
I to też epidemia trochę pokazała, że to jest palący problem.
Dokładnie tak. Epidemia pokazała, że mimo że staraliśmy się zabezpieczyć naszych studentów, mimo że środki ochrony indywidualnej były dostarczane niemal wszędzie, niestety studenci z różnych ośrodków tak zwanej bazy obcej byli wypraszani, eliminowani i w zasadzie nie można było prowadzić spokojnie tego procesu kształcenia. W związku z powyższym najbardziej chyba istotne jest właśnie usystematyzowanie tego dostępu do klinik, do bazy klinicznej, ale również usystematyzowanie procesu realizacji tego kształcenia przedklinicznego.
Czyli tutaj przechodzimy do struktury i do jednostek, które będą ten proces realizować.
Dokładnie tak. Zwróćmy uwagę przede wszystkim na to, że gdyby systemowe rozwiązania zastosowane w uczelni dotyczą konsolidacji jednostek, które zajmują się podobnym profilem działalności. To będzie dotyczyło również naszego wydziału. Podjęto decyzję, żeby te Jednostki w obrębie różnych wydziałów, które podejmują podobną tematykę, działalność naukową, konsolidować w jedną działalność po to, żeby zwiększyć możliwości i potencjał, budować potencjał pracowników i tych właśnie jednostek. Tak jak Państwo wszyscy wiecie, powstało już studium nauk humanistycznych i nauk społecznych, które właśnie z różnych wydziałów jednostki zajmujące się podobną tematyką skonsolidowało po to, żeby usprawnić proces kształcenia. Dodatkowo oczywiście, co bardzo ważne dla mnie i myślę, że dla wszystkich Państwa, realizacja działań w określonych obszarach pokazała, że musimy zmienić troszeczkę podejście do zatrudnienia naszych pracowników i tutaj ta propozycja zmian jest też jasna i klarowna. Oczywiście, co najważniejsze, pracownicy na stanowiskach dydaktycznych powinni zwiększyć ilość tej dydaktyki i odpowiednio realizować ten proces dydaktyczny. Natomiast stanowiska czy osoby zatrudnione na stanowiskach badawczo-dydaktycznych powinny koncentrować się nie tylko na dydaktyce, ale również na realizacji zadań związanych z procesem badawczym, z prezentacją wyników swoich badań, z publikacjami. I tutaj również ten obszar jest niezwykle, niezwykle istotny. Bardzo zależy mi na tym, żeby właściwie nazwać jednostki, żeby kompetencyjnie przydzielić pracowników do tych jednostek, po to właśnie, żeby móc ten potencjał wzmacniać i żeby ten rozwój zarówno dydaktyczny, jak i naukowy był tutaj dobrze realizowany. Uważam, że kierownicy jednostek, jakby rola kierowników jednostek w tym zakresie jest nieoceniona.
Rozumiem. I z kierownikami jednostek też Pani dziekan o tych zmianach już miała możliwość porozmawiać.
Przedstawiłam obszary funkcjonowania naszego wydziału, które w mojej opinii są obszarami, które konieczne są do zagospodarowania. W związku z powyższym jak najbardziej o tych wstępnych zmianach poinformowałam kierowników jednostek.
Przejdźmy może do rozwiania trochę tej tajemnicy. Jakie Pani zdaniem powinny być, będą te wiodące kierunki na Wydziale Nauk o Zdrowiu?
Wiodące kierunki pozostają ciągle takie same. Absolutnie trzymamy się jakości i tego, co nam rynek pokazuje i jaka jest potrzeba. Jeżeli chodzi o ochronę zdrowia, pielęgniarstwo i położnictwo, fizjoterapia, ratownictwo medyczne, to oczywiście te kierunki, które są jak najbardziej istotne. Natomiast Pandemia pokazała, jak bardzo niedoceniane przez system są osoby pracujące w zakresie zdrowia publicznego, zdrowia populacyjnego, jak istotna jest epidemiologia i jak bardzo te nurty należy rozwijać. W związku z powyższym oczywiście jak najbardziej również ten obszar będzie przedmiotem naszego wielkiego zainteresowania.
Te wiodące kierunki się nie zmienią. Czy to znaczy, że ta struktura Wydziału Nauk o Zdrowiu zostaje taka sama dokładnie?
Konsolidacja jednostek, o których mówiłam, które zajmują się podobnym profilem działalności czy obszarami działalności, również u nas powinny skoncentrować się na zdrowiu. Dlatego też proponuję zmianę w funkcjonowaniu naszego wydziału i uważam, że warto powołać jednostkę, która będzie te elementy, które mówią o zdrowiu, scalała w jedną całość. Mam tutaj na myśli oczywiście zarówno zdrowie publiczne, zdrowie populacyjne. Myślę tutaj oczywiście o edukacji zdrowotnej, o profilaktyce chorób cywilizacyjnych, epidemiologii jak najbardziej, tak? Ale również medycynie środowiskowej czy medycynie pracy. To są te elementy, które powinny budować zdrowie, budować świadomość zdrowotną i powinny się znajdować na Wydziale Nauk o Zdrowiu.
Dużo emocji wzbudziło przeniesienie dietetyki na Wydział Farmaceutyczny. Możemy do tego jeszcze nawiązać? Skąd taka decyzja?
Pojawiało się wiele kontrowersji i komentarzy na ten temat, jednakże w mojej opinii trzeba się skupić na celu nadrzędnym. Tutaj mówimy o jakości kształcenia. Mówimy o tym, że naprawdę realizowana dydaktyka powinna w Uniwersytecie Medycznym być na najwyższym poziomie. Abstrahuję od dyskusji dotyczących zmian kadrowych i dotyczących realizacji samego procesu. Natomiast myślę, że zaletą dla studentów i dla jakości prowadzonego kształcenia ewidentną jest sąsiedztwo Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego i dostęp do bazy klinicznej, to po pierwsze. No i oczywiście warunki lokalowe, które zapewnia Wydział Farmacji, no nie podlegają tutaj żadnej dyskusji. W związku z powyższym uważam, że biorąc pod uwagę jakość, biorąc pod uwagę charakter prowadzonej dydaktyki w zakresie dietetyki, uważam, że jest to dobra decyzja i uważam, że jest to decyzja dla studentów i dla naszych dydaktyków, dla wszystkich nauczycieli również bardzo, bardzo pozytywna.
Ta zmiana wydziału, na którym prowadzony będzie kierunek, była ze studentami konsultowana. I to chyba nie jedyne konsultacje. Mam wrażenie, że to też jest taka nowość na Wydziale Nauk o Zdrowiu, czyli bliski kontakt między dziekanatem a studentami.
Tak, bardzo zależy mi na tym, żeby poznawać opinie studentów i tutaj faktycznie mam nadzieję, że będą to doceniali i dostrzegali. W zasadzie cały czas podejmuję próby kontaktu ze studentami i staram się reagować dość dynamicznie na ich postulaty czy również skargi, tak? Bo tych oczywiście też nie jest mało. W związku z tym staram się być w bezpośrednim kontakcie.
Organizuję w zależności od potrzeb naturalnie, organizuję spotkania, w szczególności oczywiście zdalne, po to, żeby regularnie rozwiązywać te problemy, ale również pozyskiwać opinie. Uważam, że to dorośli, inteligentni ludzie i to oni ten obszar powinni nam nowoczesności zagospodarować. Oni powinni wydawać opinie i powinniśmy się traktować jak partnerzy w tym procesie realizacji kształcenia. Dodatkowo zaprosiłam przedstawicieli studentów do prac w zakresie oceny funkcjonowania Wydziału Nauk o Zdrowiu. Ich opinie i ich rozwiązania są dla mnie naprawdę bardzo cenne. Mam nadzieję, że uda się niektóre z nich wdrożyć w życie. Ponadto zaprosiłam 1 czerwca, wprawdzie w Dzień Dziecka, ale zaprosiłam studentów wszystkich kierunków do realizacji naszego, jednego z odcinków naszego spotkania realizowanego w ramach kierunku zdrowie, gdzie będą opowiadali o zdrowiu z perspektywy właśnie swoich kierunków kształcenia. Mam nadzieję, że będzie to ciekawa, ciekawa audycja, na którą oczywiście wszystkich zapraszam. Uważam, że taka opinia ze strony studentów powinna być brana pod uwagę.
Kiedy mówiła Pani o dietetyce i przeniesieniu, podkreślając warunki lokalowe, które na Wydziale Farmaceutycznym są zdecydowanie lepsze niż na Wydziale Nauk o Zdrowiu. No i to jest niewątpliwie jedna z największych bolączek Pani wydziału, czyli miejsce, w którym prowadzone są zajęcia. Mówi się dużo o tym, że będzie nowy budynek, nowa siedziba Wydziału Nauk o Zdrowiu. Możemy w kilku zdaniach przybliżyć, na jakim jesteśmy konkretnie etapie i co jest w planach?
Oczywiście. Uważam, że jakość kształcenia, ale tak jak mówimy, również warunki lokalowe, w jakich to kształcenie jest prowadzone, daje szansę na to, żeby ten proces unowocześniać i ten proces zmieniać. Nasze kamienice, w których prowadzone jest kształcenie, oczywiście są piękne, natomiast nie przystają do potrzeb, nie przystają do czasów, w których realizujemy to kształcenie. W związku z tym uważam, że ogromnym sukcesem jest to, że nowa siedziba czy budowa nowej siedziby Wydziału Nauk o Zdrowiu została wpisana w plan najbliższy i tak naprawdę jest jednym z trzech priorytetowych elementów tego planu związanego z rozwojem infrastruktury dydaktycznej naszej uczelni. Więc to jest jak gdyby pierwsza rzecz. Jesteśmy już wpisani w plan, w związku z powyższym mam nadzieję, że ten plan będziemy realizować. Druga rzecz, wstępnie została określona lokalizacja naszej nowej siedziby i tutaj wprawdzie nie jest to w tak pięknych okolicznościach przyrody, w jakich się znajdujemy na Wydziale Nauk o Zdrowiu przy ulicy Bartla, natomiast na pewno dla nas wszystkich będzie dużo bardziej odpowiednim miejscem właśnie bezpośrednie sąsiedztwo Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego. Tam też została wstępnie określona już lokalizacja nowego budynku. Kolejna rzecz, dokonano spisu wszystkich pomieszczeń po to, żeby, w którym w tej chwili dysponujemy, po to, żeby określić wstępnie potrzeby. Te potrzeby zostały określone i w zasadzie powolutku przygotowujemy się do tego, żeby opisać cały zakres potrzeb, po to, żeby stworzyć plan funkcjonalno-użytkowy. Dodatkowo skierowałam takie zapytanie również do osób konkretnie kształcących na poszczególnych kierunkach, do zespołów do tego specjalnie powołanych i te zespoły przygotowują wstępnie zapotrzebowanie również związane z niezbędnym sprzętem, po to, żeby móc realizować ten standard kształcenia, no ale w warunkach nowoczesnych i zupełnie odmiennych od tych, w których w tej chwili realizowane jest kształcenie.
Dużo zadań przed Panią, część z nich związana z dużymi zmianami. Jest niepokój?
Każda zmiana budzi niepokój. Ja myślę, że każda zmiana jest potrzebna, natomiast zawsze niesie ze sobą jakąś niepewność. Tej niepewności nie da się uniknąć. Mam tylko nadzieję, że przeprowadzimy tę zmianę w sposób odpowiedni, w sposób klarowny, że będzie możliwość wyeliminowania tych najbardziej stresujących sytuacji. Niemniej jednak oczywiście jako człowiek te obawy ze strony i nauczycieli, i studentów, i pracowników oczywiście doskonale rozumiem. Niemniej jednak jako dziekan muszę stać na straży pewnych procesów, do których zostałam powołana, które zostały mi przedstawione, wyznaczone. Staram się to robić. Natomiast oczywiście mam nadzieję i jestem głęboko przekonana o tym, że wszystkie te procesy, wszystkie zmiany będą służyły i będą prowadziły nas do tego, aby ten proces zarówno jakości, podnoszenia jakości, jak i ewaluacji przełożył się na dobro pracowników i studentów.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.